Serdecznie dziękujemy, księże biskupie. Te słowa na zawsze zapadną w nasze serca.
O zabranie głosu prosimy starostę zambrowskiego, pana Roberta Rosiaka.
Jego Ekscelencjo, księże biskupie, panie przewodniczący, drodzy dyrektorzy, szanowni nauczyciele, rodzice, goście, ale przede wszystkim droga młodzieży i dzieci. Mamy te najmłodsze pokolenie. Troszeczkę historii. Październik 1978 roku. Z dalekiego, wówczas takie odległości były większe niż dzisiaj to się odczuwa, z dalekiego Watykanu dobiega do nas wiadomość, wiadomość dla niektórych szokująca, dla niektórych z niedowierzaniem przyjmująca, a dla niektórych z wielką radością. Karol Wojtyła, biskup z Krakowa, zostaje wybrany papieżem. Przyjął imię Jan Paweł II. I zrobił rzecz bardzo prostą, ale jak wielką zarazem. Gdy podsumowano jego pontyfikat, stwierdzono, że był to papież pielgrzym. Po prostu on zaczął jeździć po całym świecie i sam osobiście przekazywać swoją naukę, swoje przemyślenia, to co uważał, że jest najbardziej istotne właśnie w jego życiu. Mieliśmy to szczęście jako Polacy, że do nas również przybył kilka razy. Sam miałem osobistą tą przyjemność być na tych spotkaniach pielgrzymkowych w Polsce i w Watykanie. I zwróćmy uwagę, że poprzez jego te nauki wydarzyły się wielkie rzeczy w naszej historii, które wpłynęły na nasze życie. Powstał wielki ruch solidarnościowy w sierpniu 1980 roku. Nastąpiła wielka przemiana, transformacja na przełomie lat 80. i 90. i możemy w dniu dzisiejszym żyć w takiej Polsce, w jakiej żyjemy. Jeździł on właśnie po całym świecie i przekazywał tą swoją naukę. I teraz osobiście mogę powiedzieć, że miałem ten zaszczyt, szczęście, łaskę, że w maju 1986 roku, gdy pojechałem na koncerty z chórem akademickim do Włoch, oczywiście chcieliśmy jako Polacy brać udział na audiencji środowej na placu Jana Pawła VI, na placu Pawła, Świętego Pawła.
Piotra, przepraszam. Tak, tak. W każdym razie przypadek sprawił to, że wtedy wyjątkowo, jak na Watykan, jak na Rzym, bardzo duży deszcz zaczął padać i audiencję przeniesiono do auli Pawła VI. I w czasie tej audiencji papież poruszał się między rzędami i podszedł do naszej grupy chórzystów. No, zaczęliśmy śpiewać, zainteresował się naszą grupą i zaprosił nas na prywatną audiencję. I mieliśmy to szczęście, że kilka chwil spędziliśmy razem z Janem Pawłem II osobiście. Jakie wrażenia? Człowiek skromny, ale zarazem wielki. Wielki swoim charakterem, autorytetem, osobowością. Pewna aureola nawet wokół niego się wytwarzała, dotycząca jego osobowości. Także miałem to przyjemność i szczęście i łaskę, tak jak mówię, osobiście krótki kontakt mieć właśnie z tym naszym wielkim Janem Pawłem II. I rok 2 kwietnia 2005 rok, również z Watykanu wiadomość do nas dociera, też szokująca, z niedowierzaniem i smutkiem w tym momencie, że odszedł od nas Jan Paweł II. Z tym, że już mija 10 lat od tego wydarzenia i cieszę się z jednej rzeczy, że cały czas rozmawiamy, mówimy, ale przede wszystkim staramy się wcielać w życie jego naukę. I na zakończenie chciałbym tutaj nam wszystkim i sobie, i wszystkim Państwu osobiście życzyć, by nauka Jana Pawła II. I tutaj pewne elementy tej nauki w dniu dzisiejszym można było wysłuchać, czy to o czystości serca, czy to o miłości w rodzinie, czy to o wychowaniu, czy to o pokoju. Zwróćmy uwagę, te słowa o pokoju, jak są ponadczasowe i jak niestety aktualne. Żebyśmy my w codziennym życiu starali się pogłębiać tą naukę i każdy osobiście, każdego dnia, każdym swoim czynem wcielał właśnie w życie naukę Jana Pawła II Świętego. Dziękuję.
W tym miejscu o zabranie głosu prosimy pana Jana Zakrzewskiego, dyrektora naszej szkoły, gospodarza dzisiejszej uroczystości.
Panie dyrektorze, zapraszamy.
Na naszym spotkaniu miał być obecny również pan poseł Jarosław Zieliński, jednakże Inne nieprzewidziane w dniu dzisiejszym obowiązki sprawiły, że pan poseł nie mógł do nas przybyć. Przesłał list z prośbą o jego odczytanie, co niniejszym pozwólcie wszyscy Państwo, Ekscelencjo, Panie Starosto, Panie Przewodniczący, że go odczytam. Poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Jarosław Zieliński. Wy, młodzi, jesteście pierwszymi apostołami i ewangelizatorami młodzieży. Nie wystarczy odkryć Chrystusa, trzeba Go nieść innym. Chrystus wam ufa i liczy na waszą współpracę. Chrystus was potrzebuje. Odpowiedzcie na Jego wezwanie z odwagą i zapałem waszej młodości. List adresowany na moje ręce. O treści. Ekscelencjo, księże biskupie, panie starosto, panie przewodniczący, czcigodni goście, szanowni państwo dyrektorzy, nauczyciele zambrowskich szkół, szanowni rodzice i uczniowie. Trudno szukać większego autorytetu moralnego i lepszego przewodnika po zagmatwanych drogach współczesnego świata niż święty Jan Paweł II, który doskonale rozumiał duszę młodych ludzi, a oni mu ufali i go kochali. Tak jest nadal i tak będzie zawsze, bo człowiek na przestrzeni wieków tak bardzo się nie zmienia. Szczególne szczęście mieli ci, którzy mogli się z nim bezpośrednio spotykać i słuchać jego nauczania. Oddziaływanie naszego wielkiego papieża na młodych było tak silne, że uformowało wyjątkowe pokolenie, pokolenie Jana Pawła II. Z ogromnym uznaniem i wdzięcznością odnoszę się do organizatorów i uczestników kolejnej już międzyszkolnej konferencji papieskiej pod tytułem Szukałeś nas, jesteśmy, która odbywa się dzisiaj w Zespole Szkół Agroprzedsiębiorczości imienia Szkół Podchorążych Rezerwy w Zambrowie. Dzięki niej możecie, zwracam się do Was, uczniowie zambrowskich szkół uczestniczących w konferencji, znowu powiedzieć Ojcu Świętemu: jesteśmy. Niech ta deklaracja będzie dla Was nieustannym wezwaniem do dawania świadectwa swoim życiem, postępowaniem i wyznanymi wartościami szczerej i autentycznej wierności nauce Jana Pawła II.
Wierność ta pomoże wam znaleźć odpowiedzi na najtrudniejsze egzystencjalne pytania. O tym, że tak będzie, dobrze wiedział Ojciec Święty, kiedy mówił do młodzieży. Często stoicie na skrzyżowaniu dróg i nie wiecie, którą z nich wybrać, gdzie iść. Istnieje wiele błędnych dróg, wiele łatwych rozwiązań, a także wiele niejasności. W takich chwilach nie zapominajcie, że tylko Chrystus, tylko Jego Ewangelia, Jego przykład, Jego przykazania są drogą pewną, wiodącą do trwałego i pełnego szczęścia. I tego się trzymajmy. Proszę mi wybaczyć, że tym razem gorącego pragnienia i wcześniejszych planów, aby być dzisiaj wśród Was, nie zdążyłem pogodzić z innymi zobowiązaniami poselskimi. Duchem jednak, życzliwością i towarzyszącą radością, że wybieracie dobro, czystość i prawdę, jestem i dzisiaj, i na co dzień z Wami. Wszystkich serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia przy najbliższej sposobności, podpisał Jarosław Zieliński, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Ekscelencjo, czcigodni goście, droga młodzieży. Otóż w dzisiejszych czasach nie ma tak wielu wspaniałych osobowości jak Jan Paweł II. A przecież młodzi muszą mieć jakieś wzory do naśladowania. Idąc za przykładem innych, wybierają Ojca Świętego. Jest on jedynym papieżem, którego najlepiej zapamiętali. Stąd darzą go wielkim szacunkiem. Podziwiają go za wielką odwagę czy upór w walce o prawa człowieka. To nasz papież przekroczył próg synagogi, otworzył się na inne kultury i wyznania. Nie czekał, aż przyjdą, ale sam wyszedł do ludzi. Jan Paweł II to wspaniały człowiek, przyjaciel i wychowawca młodzieży, który starał się do nich dotrzeć wyłącznie poprzez miłość. Swoją odwagą, otwartością zaimponował im i stał się dla nich prawdziwym autorytetem. Młodzi kochają go i starają się jego słowa obracać w czyn.
Nawiązując do słów Jego Ekscelencji księdza biskupa, który mówił nam tutaj o wychowaniu, ja tylko może nawiążę do tego, że spotykamy się przecież w szkole, a więc w miejscu przeznaczonym do edukacji i wychowania młodzieży. I co tutaj niedobrego zauważam? Otóż w przeszłości zawsze resort odpowiedzialny za kwestie związane z edukacją i wychowaniem w swojej nazwie nosił również, było to między innymi Ministerstwo Oświaty i Wychowania. Z przykrością muszę powiedzieć, że od wielu lat niestety już to drugie słowo zostało zaniechane. Niestety mamy w tej chwili tylko Ministerstwo Edukacji Narodowej. Ale ja jako dyrektor szkoły reprezentujący szerokie środowisko nauczycielskie mogę przede wszystkim rodziców zapewnić, że my naprawdę staramy się stawać na wysokości zadania i wychowywać również, nie tylko uczyć, nie tylko edukować młodzież, ale i wychowywać. Tym samym staramy się wspierać właśnie rodziców, wspierać dom rodzinny, tę najmniejszą komórkę społeczną, jaką jest rodzina. I to niezależnie od tego, czy mamy to w nazwie resortu, czy też nie, ale czynimy i z całą pewnością czynić będziemy. I w ten oto sposób dobiegamy ku końcowi naszego dzisiejszego, myślę, że wspaniałego spotkania, wspaniałej uroczystości związanej z dziesiątą rocznicą śmierci Jana Pawła II, jak również niebawem mamy pierwszą rocznicę kanonizacji. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim za przyjęcie naszego zaproszenia. Serdecznie dziękuję Jego Ekscelencji księdzu biskupowi Tadeuszowi Bronakowskiemu. Dziękuję bardzo panu staroście, dziękuję bardzo panu przewodniczącemu i jednemu, i drugiemu. Dziękuję serdecznie paniom dyrektorkom oraz nauczycielom, opiekunom, którzy przybyli do nas wraz z młodzieżą.
Dziękuję bardzo rodzicom, którzy również postarali się znaleźć troszeczkę czasu, żeby być razem z nami. Dziękuję wszystkim tym, którzy aktywnie włączyli się w realizację programu dzisiejszej konferencji. Dziękuję delegacjom młodzieży wraz z opiekunami. Pragnę serdecznie podziękować obecnemu wśród nas panu Krzysztofowi Dwochowskiemu z portalu zambrowiacy.pl za przygotowanie nagrania na płycie DVD, która zawiera właśnie materiał z ubiegłego roku, z podobnej konferencji, w której wiele tutaj osób uczestniczyło. I chcę podkreślić, że to nagranie w dniu dzisiejszym wręczymy naszym zacnym gościom. Serdecznie dziękuję organizatorom, przede wszystkim pani Annie Maleszewskiej, która po raz kolejny staje na wysokości zadania. Serdecznie pani Aniu dziękuję. Dziękuję również osobom, które wspierały panią Annę, a więc dziękuję pani Justynie Nowowiejskiej, tam będącej na końcu sali. Dziękuję pani Agacie Chojńskiej. Jak również dziękuję, no myślę chyba, że nie obecnemu, nie widzę, panu Wiesławowi Maleszewskiemu. Serdecznie dziękuję. Dziękuję również naszej młodzieży uczestniczącej, dziękuję prowadzącym, raz jeszcze dziękuję rodzicom, dziękuję mediom, które upamiętniają dzisiejsze nasze spotkanie. Dziękuję panu Markowi za również wykonanie zdjęć na potrzeby szkoły. W związku z tym, że jesteśmy w okresie świątecznym, przedświątecznym, przepraszam, pozwólcie Państwo, że w imieniu własnym, jak i całej naszej społeczności szkolnej złożę wszystkim jak najserdeczniejsze życzenia świąteczne. Więc wesołych, radosnych, pogodnych i błogosławionych świąt wielkanocnych. Wiele błogosławieństwa w nadchodzącym Wielkim Tygodniu i również na okres świąt Wielkiej Nocy. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże.
I za chwileczkę wręczymy właśnie wspomniane wcześniej podziękowania. Także zapraszam jeszcze Angelikę Kamińską, naszą uczennicę z klasy trzeciej Technikum Handlowego, która ma w tej chwili głos. Bardzo proszę.
Niedawno staliśmy obok siebie. Teraz żyjesz już sobie w niebie. Nie wiem, co z tobą teraz się dzieje. Myślę, że dobrze. Taką mam nadzieję. Teraz już szeroka dal nas dzieli, lecz zobaczymy się w kościele przy najbliższej niedzieli. Na obraz Twój święty oczy swe wznoszę i o zdrowie i szczęście dla rodziny proszę. Modlę się zawsze do Boga szczerze, bo wiem, że nie zawiedzie mnie w mej wierze. Ludzi uczyłeś, jak trwać w cierpieniu i kierowałeś ku dobremu myśleniu. Zawsze uczyłeś przyjaźni i miłości, lecz wyrzekałeś kłótni i zazdrości. Przebaczyć za winę to trudna sprawa. Ty pokazałeś, niewidoczna jak zjawa. Nie brakowało ci uśmiechu na twarzy. Mówiłeś, że to sam Bóg nas nim darzy. Gdy budzę się rano i słyszę dzwonów bicie, mam w sercu ciebie, choć jesteś schowany skrycie.
Podziękowanie skieruję na ręce Jego Ekscelencji księdza biskupa Tadeusza Bronakowskiego. Drodzy nauczyciele i wychowawcy, z uznaniem pragnę podkreślić wasz trud, jaki wkładacie w wychowanie młodego pokolenia. Serdecznie wam dziękuję za tę szczególnie ważną i trudną pracę. Dobro młodego pokolenia niech będzie troską waszego życia i waszej pracy wychowawczej. Jan Paweł II. Jego Ekscelencja ksiądz biskup Tadeusz Bronakowski. Niech nam wolno będzie wyrazić ekscelencji słowa uznania za współtworzenie Międzyszkolnej Konferencji Papieskiej zatytułowanej Szukałeś nas, jesteśmy. Podpisali opiekun koła wolontariatu Anna Maleszewska i dyrektor szkoły Jan Zakrzewski. Serdecznie dziękujemy.
I podobnej treści podziękowanie kierujemy do pani Krystyny Ferenc. Bardzo proszę. Oraz dla pani Barbary Capęckiej prosimy o przekazanie. Kolejne podziękowanie kierujemy na ręce pani Justyny Marcak. Bardzo proszę. Oraz pani Joanny Dąbrowskiej. Zapraszam panią Marię Lubowicką. Tej samej treści i zawartość przekazuję. Bardzo proszę panią Grażynę Wyszyńską i z prośbą o przekazanie również podziękowań siostrze Natalii. Zapraszam panią Barbarę Rejnkę. Chcę jeszcze dodać, że pani Barbara reprezentuje, tak jak wcześniej powiedziałem, Szkołę Podstawową nr 3, ale również Ośrodek Wsparcia Rodziny. Zapraszam panią Alicję Zaręba i panią Marię Święcką. Zapraszam panią Violetę Werpachowską. Tak, a dla uczestników, tych najmłodszych, słodkie upominki. Teraz młodzież przekaże.
Kościół jak drzewo życia, wieczności zapuszcza korzenie, przenika naszą codzienność i pokazuje nam Ciebie.